I po wodzie takim <clears throat> rozsądzone, w ruchu, uchwalone, uświęcane, swoją empatią, swoim zrozumieniem, empatią, czuciem do prokreacji, do spłodzeń, ochrona jąder, ochrona ciała, na bieżąco, najważniejsze, reagując w pory od razu, tak jak trzeba, jak poprawnie, jak najlepiej, znajdując schemat obronny, samoobronny, jak na końcu Biblii wpisałem, dożywienie, witalizacja najlepszej jakości, stanowienie się, edukacja do tego, żeby mieć zapewnione, zabezpieczone. No i to realizowanie się, że w imię spłodzeń, w kontaktach z ludźmi też, że w imię spłodzeń, w imię ciąż, szanując to, te trój, trójka schematów teraz, dwa, trzy, co wczoraj powiedziałem, czas w imię ciąż i te, jak coś zajmują, że moją ode mnie, dzięki moim rozsądom, taka receptura w świątyni mogą się nagrać i słuchać, najlepiej ufać sobie, żeby się nie dać wrobić coś gorzej. I odchodząc z pokojeczek i Święty Krzyża spojrzenie w kontakcie, że jak z kimś nie, to, to, to nie, bo jak nie spłacam, to nie. I spokojeczek daje znak w kontakcie, że ja z tobą nie. Jak która zainteresowana, to tylko to wtedy ludzi posłucham i wtedy wiem, jak rozgrywać dalej.